Cześć wszystkim, w tym odcinku, w drugiej części dotyczącej programowania układów programowalnych. Bardziej się mówi konfigurowania, ponieważ układy programowalne się konfiguruje. Ta nazwa jest trochę myląca, układy programowalne. Powinno być układy konfigurowalne albo coś w tym stylu. No ale przyjęła się układy programowalne. I teraz tak, to jest układy są CPLD. I teraz pokażę Wam prosty program, który tam dostajecie z tą płytką. Znaczy, to jest program, który uruchamia diody LED na płytce, ale chcę Wam pokazać, jak wygląda oprogramowanie, więc to oprogramowanie się nazywa Quartus 2 64-bitowa wersja. Tutaj macie Help About Quartus, jest to wersja tak zwana Web Edition. Ta wersja jest darmowa do zastosowań domowych i komercyjnych, więc bardzo fajna sprawa. Link, skąd możecie ściągnąć te oprogramowanie, podam na dole do tego filmu, w komentarzu do tego filmu, ze strony Altera oczywiście, firmy produkującej układy programowalne. I teraz tak, to jest przykład programu napisanego w języku Verilog. Nie będę się dzisiaj zagłębiał, żeby Wam nie mieszać. Chcę Wam pokazać proces programowania takiego układu. No tutaj widzicie, program tak wygląda, się ciągnie tutaj, czyli rozpoczyna się od słowa moduł i tutaj się kończy na end module. Więc tak, nie będę się dzisiaj zagłębiał, żeby Wam nie mieszać, ale pokażę Wam, jak się programuje taki układ. Czyli jeżeli już macie podłączony programator, tak jak było to w pierwszym wideo, jak Wam pokazałem, jak podłącza się taki programator USB Blaster Altera, to tutaj macie takie coś jak Pin Planner. Jeżeli naciśniecie ten Pin Planner, to zwróćcie uwagę, tutaj się pokaże Wasze urządzenie. Moje urządzenie, mój układ programowalny to jest rodzina, to jest EPM 240T, 100 nóżek, C5. To wszystko ma swoje znaczenie. Tutaj ma tak zwanych 240 logical elements, elementów logicznych, ale bardziej szczegółowe informacje na temat układów programowalnych, co to są te logiczne elementy, dlaczego jest ich na przykład 240, a w niektórych jest na przykład dużo więcej, na przykład nie wiem, po 64 tysiące i wzwyż. Dlaczego układy CPLD, w tym wypadku jest to układ CPLD, mają dużo mniej niż FPGA i tak dalej. Będę mówił w kolejnych odcinkach na temat układów programowalnych, więc śledźcie mój kanał. I w tym odcinku pokażę Wam informację. Tutaj ten pin planner pokazuje Wam, ponieważ ten układ ma tutaj 100 pinów.
I teraz 100 nóżek. I na mojej płytce, jeżeli zwróciliście, oglądaliście wideo na temat układów programowalnych na moim kanale, to zwróciliście uwagę, że te nóżki są podłączone na przykład pod tak zwane diody LED, żeby migały sobie. I u mnie na mojej płytce jest to pin 99, 100, 1, 2, 3, 4, 5, czyli tu mam podłączonych raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7 i 8 mam podłączonych LEDów, czyli te 8 LEDów jest podłączone właśnie pod pin numer 99, 100, 1, 2, 3, 4, 5 i 44. I na to to wygląda. I teraz jeżeli tutaj macie program, to zwróćcie uwagę, tutaj macie takie coś jak data out 8-bitowy i właśnie jak tutaj macie ten pin planner, jak naciśniecie, to ten data out jest przypisany do pinu. I tu zwróćcie uwagę, oczywiście tu mogę sobie zmieniać ten pin, mogę sobie ustawiać inny, ale zawsze ustawiacie taki, jaki macie u siebie na płytce. Więc u mnie to jest poprawnie ustawione. Mamy też wejście tak zwane zegarowe i tutaj mamy, widzimy napięcie i natężenie w amperach, w miliamperach. I teraz tak, pokażę Wam, jak się programuje, więc zamkniemy ten pin planner. Na początku pokażę Wam, jak się kompiluje, więc tutaj macie strzałeczkę taki Start Compilation. Uruchamiamy to i zwróćcie uwagę, co się dzieje. Następuje proces kompilacji i teraz ten proces się uruchamia. I teraz czekamy, aż się wykona. Więc zwróćcie uwagę, tu idą procenty i czekamy. Tu mamy pełno informacji, jak to zawsze warningów. Najważniejsze, żeby nie było błędów. Widzimy tu wciąż proces kompilacji, tu widzimy części poszczególne. O tych wszystkich tutaj rzeczach będę opowiadał w kolejnych odcinkach, więc śledźcie kanał. A tu jest całkowity proces kompilacji. I teraz, jak proces kompilacji się zakończy, widzimy, że full compilation was successful, 24 warningi, czyli ostrzeżenia. To ignorujemy, ostrzeżenia nie są jakieś, najważniejsze, żeby błędów nie było. I teraz, żeby zaprogramować, wystarczy, tu jest takie coś jak programmer, naciskacie to. I teraz, jeżeli oglądaliście pierwszy odcinek, to właśnie został wygenerowany tak zwany plik POF dla układów CPLD. I teraz zwróćcie uwagę, tu jest USB Blaster, który Wam pokazywałem w pierwszym odcinku. Jeżeli nie widzicie, to musicie sobie zaznaczyć. Jeżeli nie macie zainstalowanych sterowników, to Wam się pokaże no hard drive, ale jeżeli macie USB Blaster, to wybieracie i to wszystko. Więcej o tych ustawieniach będę mówił później. I teraz tak, jeżeli chcę zaprogramować, to tutaj program configure zaznaczam sobie. Oczywiście mogę dokonać weryfikacji, czy jest jakiś program, albo blank check.
Będę o tych ustawieniach mówił później. Chcę Wam pokazać proste zaprogramowanie za pomocą, widzicie, interfejsu JTAG, o którym wspominałem. I teraz wystarczy co zrobić? Wystarczy nacisnąć przycisk Start. I teraz ten plik skonfiguruje nam po pewnym czasie ten układ. I widzimy, tutaj jest pasek postępu i już ja widzę na swoim układzie migające diody. To są te diody LED, które pokazałem w pierwszej części do programowania układów, czyli poprzednie wideo. Teraz jeżeli na przykład mam na przykład tutaj oryginalne oprogramowanie, ponieważ można sobie zapisać z tej płytki, które było. I teraz jeżeli chciałbym na przykład je wrzucić, to wystarczy, że tutaj mam new file, otwieram i teraz jest takie coś zrobię, że wrzucę sobie ten oryginalny plik tutaj, tu open. I teraz zwróćcie uwagę, mam kolejny plik, tutaj zaznaczam programowanie i teraz jak nacisnę start, to jest ta druga funkcja, którą zrobiłem, że zapalił się licznik chodzący i LEDy, więc tak wygląda właśnie programowanie. Więc no nie jest to jakoś trudne, nie chcę tego tutaj zapisywać. I chciałem Wam dzisiaj właśnie pokazać, jak wygląda to oprogramowanie Quartus i w jaki sposób się programuje te układy. No nie jest to jakieś trudne. Tak jak mówię, oczywiście to możecie sobie tworzyć, na przykład możecie pisać w językach takich konfiguracyjnych Verilog albo VHDL i innych, ale tu możecie dodać sobie nowy. I zwróćcie uwagę, pokażę Wam coś ciekawego. Block diagram, schematic file i zwróćcie uwagę. I teraz, jeżeli oglądaliście film na temat bramek logicznych, to powiem Wam coś. Te układy programowalne CPLD, FPGA, one zastępują komponenty właśnie takie scalaczki, które zastępują bramki. Tu więc widzicie, one w jednym takim układzie możecie sobie zrobić na przykład bramkę AND. No, pokażę Wam, jak to szybko się robi. Tu mamy logiczne elementy. Weźmy sobie, mamy bramkę AND i sobie weźmy ją tu, wstawmy. I teraz mamy takie coś jak wejścia, czyli mamy tutaj input, dwa wejścia, czyli pierwsze mamy, tutaj drugie, bo jest to bramka dwuwejściowa i mamy wyjście. I tutaj mamy wyjście.
Teraz przybliżyłem Wam. I teraz dobra, teraz sobie zmienię sobie tutaj napis, na przykład wejście A, tu będzie wejście B, tutaj będzie wyjście Y na przykład. I teraz tak, teraz mogę sobie to podłączyć, jeżeli tu widzicie, taki się pojawi krzyżyk i tutaj tak samo i ciągnę sobie do pierwszego, o tak, i drugie wejście ciągnę sobie, zobaczcie, jakie to łatwe, i do bramki, i mam już skonfigurowaną bramkę. Teraz jakbym skompilował ten program, to mógłbym ustawić za pomocą pin planera, które porty będą naszym wejściem, a które będą wyjściem. I w ten sposób możecie za pomocą układu programowalnego tworzyć właśnie układy cyfrowe, układy logiczne i używać algebry Boole'a, ale to pokażę Wam w innych odcinkach. Tu pokazałem Wam bramkę AND dwuwejściową. Tak jak mówię, oczywiście można tu tworzyć nawet mikrokontrolery i procesory, ale to na dużo wyższych układach typu FPGA, o których też powiem w następnych wideach. Więc tak wygląda oprogramowanie Quartus 2. To wszystko, do usłyszenia i miłej nauki. Cześć!